Q and A, wydanie specjalne. Podchodzić czy nie podchodzić do klienta w sklepie sprzedaży doradczej? Zaczepiać czy nie zaczepiać wtedy, kiedy sprzedaż i jej wynik zależy od mojej aktywności. Kochani, jakiś czas temu zamieściłem na TikToku, YouTubie i innych mediach film, w którym jestem w sklepie meblowym, a nawet w kilku, w dwóch dokładnie sklepach meblowych i żaden ze sprzedawców się jakby nie zainteresował moją obecnością. I pod tymi filmikami mnóstwo, no powiem kilkaset różnego rodzaju komentarzy. Mam przekonanie i wrażenie, że film trafił nie tyle do sprzedawców, do których miał trafić, co trafił do klientów. No i dzięki temu powstała niezła baza badawcza, dzięki której możemy sobie dzisiaj ten film Q and A zrobić. Wiem już mniej więcej, czego chcą klienci lub tak zwani klienci z TikToka, YouTube'a, Facebooka, Instagrama. Wiemy i tą wiedzą chcę się z wami podzielić. Więc już po czołóweczce. Po pierwsze, rozprawię się troszkę z hejterami. Było ich całkiem niezła liczba, była ich.
Nice.
Potem zobaczymy, co chcą klienci, którzy raczej klientami na dzień dzisiejszy nie są. W większości jakieś osiemdziesiąt procent to są Apache, czyli Apache sobie tylko. No i jakaś grupa, która jest klientami i która się czuje rozczarowana tym, że do nich nie podchodzą. I jeszcze jakaś grupa, która się odezwała, to grupa sprzedawców. Tymi grupami się dzisiaj zajmę. Po czołóweczce Q and A, wydanie specjalne. Zapraszam. No jesteśmy, jeżeli chodzi o hejterów, to rozumiecie, że pod takim filmikiem to pod nickiem, a nie swoim imieniem i nazwiskiem może się pojawić każdy i każdy może wrzucić cokolwiek. Nie będę się zajmował tymi ludźmi dokładnie, bo to są ludzie, którzy powinni dawno zrzucić koszulkę żonobijkę z siebie, odłożyć piwo na bok, Ligę Mistrzów wyłączyć w telewizorze i coś sobie poczytać, zrobić coś z życiem, więc nimi się zajmować nie będę.
Oh, oh, here I come. Oh, here I come.
Ale ja Shin Shin, świetny nick, napisał, ale mnie denerwuje to ro-, roszczeniowe pokolenie. Rozumiecie, że w filmiku pokazałem sytuację, w której dziesięć minut chodzę po sklepie i jednym i drugim nigdy do mnie nie podejdzie, nie zainteresuje się, nie, nie spyta się o cokolwiek i tak dalej. I o tym mówię, że chciałbym, żeby do mnie sprzedawca podszedł, żeby się mną zainteresował, skoro jestem u niego w sklepie, nie? No i właśnie okazało się, że jestem roszczeniowym pokoleniem. A, <laughs> roszczeniowe pokolenie. Jak ja jestem po-, roszczeniowym pokoleniem. Ja, który smak Snickersa i Twixa spróbowałem w wieku lat siedemnastu po raz pierwszy w życiu.
Tylko właśnie.
Kiedy tato koleżanki przywiózł, przy, przypłynął go z, z za wielkiej wody i ona na urodziny mi dała, ja dzieliłem, kurna, jak w filmie Los Człowieka słoninę pomiędzy mnie, siostrę, tatę, mamę, kawałek, żeśmy spróbowali, co to jest Snickers, jak ty mnie nazywasz, kolego, roszczeniowym pokoleniem. W ogóle muszę powiedzieć, że coś takiego jak zwracanie uwagi, no pokolenie, czyli zwracasz uwagę na mój wiek, nie? To jest trochę nie, niegrzeczne, że tak powiem. W czasach Netflixa, kiedy nie przypieprzamy się do siebie, nie wiem, o płeć, o to, kim się czujemy, kim jesteśmy w świecie, w którym mogę być wszystkim. Gdybym ja cię, płatku śniegu, wrażliwy, aczkolwiek wyjątkowy, nazwał pokoleniem takim a takim, to pewnie miałbyś do tego jakieś tam pretensje albo ludzie podobni do ciebie. Pamiętaj, że to pokolenie, to pokolenie twoich rodziców prawdopodobnie, którzy włożyli dużo, dużo wysiłku w to, żebyś ty dzisiaj mógł sobie po internecie pisać. Znaczy w twoim wypadku to wątpię, że tam włożyli cokolwiek, no ale dobra, niech już będzie, że włożyli. Po drugie, to jest pokolenie, które trochę odłożyło kasy, nie? Już gdzieś tam się napracowało, w tym sensie, że już trochę popracowałem, w sumie dwadzieścia parę lat gdzieś tam pracuję, więc odłożyłem sobie kasy, mogę coś zainwestować, więc mam pieniądze, jakby moje pokolenie trochę tam ma odłożone. Więc jeżeli to jest klient, który ma takie, a nie inne wymagania, czyli pieniądze leżą na ulicy, to podejdź i się schyl po te pieniądze, a nie wyzywaj mnie od roszczeniowców. No, kurna, nie, nie potrze- Naprawdę nie chciałem, żebyś mi zrobił frappę y, z czymkolwiek tam w tym sklepie, tylko po prostu, żebyś się mną zainteresował, skoro jestem u Ciebie. Dobra, idziemy, szkoda czasu. Druga grupa, która nam wyszła w tym badaniu, grupa klientów, to trochę klientów z tak zwanym odroczonym, takich nazywam, procesem zakupowym, czyli odroczoną decyzją zakupową. Mówimy w sprzedaży nieskromnie o tych ludziach Apache, czyli czego pan potrzebuje, Apache sobie tylko, nie? I część z nich to rzeczywiście klienci, którzy wrócą w przyszłości. Dzisiaj się rozglądają, robią sobie rekonesans, patikujek, a ja jak podchodzę od razu, to najczęściej odechciewa mi się kupowanie. Czyli jak ktoś podchodzi od razu, to mu się odechciewa kupowania, chce na spokojnie sobie obejrzeć. O, tu jest słowo klucz. Zobaczcie, burak i kapusta, nie ma nic gorszego nad sprzedawcę, który zawraca mi gitarę, jak oglądam towar. Oglądam, fajnie, to są słowa klucz. Obejrzeć, oglądać. Mamy brand managerka. U, brand. Teraz i tak większość osób ogląda w internecie, a w sklepie sprawdza. Sprawdza, czyli zobaczcie, mamy słowo obejrzeć, oglądać, sprawdzać. Fajarz, wolę najpierw obejrzeć wszystko, obejrzeć wszystko. To meblowa, a nie restauracja, Klement pięćset trzydzieści. Ludzie często przychodzą, żeby się zrelaksować. Nie każdy chce być atakowany, więc mamy nawet słowo relaks. Zobaczcie, że to jest grupa komentarzy, która była z osiemdziesiąt procent. Tam było kilkaset komentarzy w tym kontekście. Oglądać, obejrzeć, kiedy ja oglądam, tam nie ma słowa kupować. Widzicie, że tam nie występuje słowo, kiedy ja kupuję.
Demande.
Goedemorgen.
To nie lubię, jak ktoś do mnie podchodzi. No o to się tutaj rozchodzi. Podchodzić czy nie podchodzić. Nie lubię, kiedy ja oglądam, więc oglądanie jest jakimś etapem zakupowym, jest jakimś etapem w wyobrażeniu klienta, który sobie obejrzy, wybierze i kupi i zadecyduje, pewnie w jakimś okresie czasu. I oni nie lubią, kiedy się do nich podchodzi. No, mamy taką grupę. Mamy taką grupę i warto o tym wiedzieć, że to są raczej oglądacze na dzień dzisiejszy, czyli są na etapie oglądania, rekonesans, conoscere, czyli znać, ro-, rozpoznają teren, że tak powiem. Tutaj ta grupa. Druga grupa to jest grupa, która ewidentnie nie rozumie tego, czym jest sprzedaż doradcza i że taki sklep, ja nie mówię, że zobaczcie, mówimy tylko o sklepie meblowym. Możemy tutaj mówić o sklepie z rowerami.
Może z bliska zobaczycie jego stan techniczny.
Możemy mówić o sklepie R T V, czyli tam, gdzie nie są wystawione wszystkie rzeczy na ekspozycji, tak? Gdzie tylko część jest wystawiona na ekspozycji i doradca kieruje klienta w stronę tego, czego klient potrzebuje. No i jest naprawdę duża grupa ludzi, kilkadziesiąt ludzi, którzy tego procesu w ogóle nie rozumieją. Na przykład Ragnar, tak, żeby kupić co trzeba, obejrzeć, ale jeśli jesteś namolny, to zniechęcasz do zakupu.
I have something to say.
Większość ludzi przed zakupem robi rekonesans po sklepach meblowych, czyli ja już rozpoznaję, że potrzebuję jednak trochę doradcy, zobaczcie, ale namolność im przeszkadza. No to jest ciekawe, fajne zauważenie, ale zobaczcie, on nie rozumie sprzedaży doradczej, to znaczy znowu ludzie, którzy mówią, myślą sobie, że obejrzę, zadecyduję i wtedy podejdę do sprzedawcy, to nie jest tego typu sklep, to nie jest IKEA, dlatego że w IKEA jest wystawione wszystko, wszystko. Więc ja sobie mogę rzeczywiście wybrać to i powiedzieć temu panu, a gdzie to leży? Jak tam nie ma napisane, gdzie to leży. Zazwyczaj jest napisane, gdzie to leży, więc ja w ogóle sprzedawcy nie potrzebuję. Mówię, to idę, biorę, odbieram w drugim magazynie, jadę dalej. Dlaczego? Bo wszystko jest wystawione. To nie jest tego typu sklep. Warto o tym pamiętać. Ali Falco, kto co lubi. Ja w sklepie meblowym wolę się sama skoncentrować, bo wiem, czego chcę. Widzę asortyment i ceny. No i właśnie to jest ciekawe. Za chwilę o tym powiem. Nie widzisz asortymentu. Widzisz tylko piętnaście maksymalnie procent asortymentu, który mógłby zaspokoić twoje potrzeby. Nie widzisz wszystkiego. Ktoś mówi kompletnie nietrafiona porada, bo ja radziłem, żeby podchodzić do klienta. Badania dowodzą, że klientów irytuje namolność sprzedawców. Znowu namolność. Znaczy, ja poprosiłem o te badania, to się okazało, że ktoś mi odpisał, Jacek jeden odpisał mi, żebym sobie poszukał w internecie generalnie, nie? Bo jest ich. No, pokaż mi które, bo dzisiaj badania na każdy temat możemy sobie fajnie znaleźć. Najbardziej zapracowana grupa społeczna to są amerykańscy badacze i tam naprawdę jest ich wielu. Paweł Raczka, Rączka, Raczka. Jak ktoś do mnie podchodzi, to wychodzę. Ciekawe, czy w restauracji tak samo, nie?
Przecież to jest ten, tak samo sprzedaż doradcza trochę, nie? Czy mogę doradzić, czy serduszka dzisiaj pan weźmie, czy płucka, czy nereczki mamy świeżutkie, czy rybkę jednak, nie? Może coś takiego. Czy jak podchodzi kelner, to on też wychodzi od razu, nie? To jest takie... Wyobrażacie sobie w sklepie, że przyszedłeś sobie coś obejrzeć, ktoś po prostu powiedział dzień dobry, myślisz, to spierdal, idę stąd.
Żegnaj, adios.
Dlaczego mówię, że to są lu- ludzie, którzy nie rozumieją sprzedaży doradczej? Dlatego, że po pierwsze, yy, zobacz, to, to są teksty dziwne, bo po pierwsze nie rozumiesz układu sklepu. Nie wiesz, gdzie co jest, więc tracisz czas. Generalnie, jeżeli przyszedłeś stracić czas, no to okej, natomiast to się skończy tym, że ty zrobisz slalom, jeden, drugi, trzeci, powiesz, a tutaj tego nie mają i sobie stąd wyjdziesz. Tak to jest zazwyczaj. Dalej, nie wiesz w danym modelu, na przykład masz sofę albo narożnik, nie wiesz, ile w danym modelu jest tkanin różnego rodzaju, kolorów różnego rodzaju. Mało tego, jak widzisz model na przykład narożnika, osiemdziesiąt procent ludzi nie wie, czy to jest wersja, że, że wersja lewa i prawa istnieje. Idą i mówią, ty Krystyna, ale my z tej strony nie chcieliśmy tej odnogi, to nie, to idziemy dalej, bo nie wiedzą, że to samo można zrobić z drugiej strony.
Say what?
Mało tego, oni widząc mebel i jego moduły, mówią, ty, to jest dla nas za duży. Nie wiedzą, że ta modułowość jest zmienna, że na przykład z dużej sofy można zrobić małą sofę, że na przykład z dużego narożnika można zrobić mały narożnik. Oni po prostu tego nie wiedzą. Badania, jeżeli chcemy badania, to według badań Popeye, The Global Association of for Marketing at Retail, ponad siedemdziesiąt procent decyzji zakupowych podejmowanych jest w miejscu sprzedaży, czyli podejmowanych jest w miejscu, kiedy podchodzi do ciebie człowiek i razem podejmujecie decyzję o tym, co będzie dla ciebie najlepsze. siedemdziesiąt procent. To jak ja mogę nie podejść, jeżeli ty tutaj, patrz, odbywa się twoja decyzja w tym momencie, a ja mogę mieć na nią wpływ, czyli mogę ci pomóc skutecznie. To dlaczego ja mam do ciebie nie podejść? To jest dla mnie w ogóle... Dlaczego ty masz w ogóle nie potrzebować w tym momencie sprzedawcy? To jest w ogóle tak dziwne. Okazuje się, że według tego, co mówią sprzedawcy, tak naprawdę żaden proces zakupowy, <laughs> ani jeden proces zakupowy nie odbywa się bez pomocy sprzedawcy. Bez pomocy sprzedawcy. Czyli generalnie bez jakiegoś doradzenia, wskazówki, zrobienia czegoś, pokazania czegoś, powiedzenia o czymś. Rozumiesz? Nie odbywa się żaden proces zakupowy. Ja rozumiem, że sprzedawca może trochę to naciągać. No ale dobra, to niech będzie, że dziesięć procent się odbywa bez pomocy sprzedawcy. dziewięćdziesiąt procent. No to jeżeli ty kupujesz, to chcesz, żeby ten sprzedawca był koło ciebie. No to dobra, to idźmy do tych, co chcą kupić. Dev, Dave tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć, dokładnie, zapraszam po kanapę do Bodzio w Raciborzu, na pewno podejdę. To czyli mamy sprzedawcę, który jest aktywny, mówi zapraszam, nie? No dobra, ale teraz idźmy do tych, którzy chcą kupić, nie? Rzeczywiście mówią, że ja przychodzę do sklepu, żeby kupić. Mnie też to denerwuje, że nie podchodzą, w sensie, pisze Kamil Kozak, ale najwyraźniej ludzie za karę do pracy przychodzą. No i tutaj mamy dużo ludzi, którzy chcą, żeby sprzedawca do nich podszedł, znaczy dużo, nie przez jakieś dziesięć procent komentarzy, żeby chcą, żeby sprzedawca do nich podszedł, ale sprzedawca do nich właśnie nie podchodzi. Czyli jest sytuacja zupełnie odwrotna i wkurza ludzi sytuacja odwrotna. Ktoś pisze, że w Stanach Leopold, sprzedawca obserwuje, a gdy szukam go wzrokiem, wtedy podchodzi. Fajna wskazówka, ale znowu Leopold mówi o tym, że jest sprzedawca, który jest gotowy do tego, żeby podejść, a klient tego oczekuje, bo szuka wzrokiem. Dalej Rafał Klimczak, pewno nie, nie mają prowizji za sprzedaż. Tutaj jeszcze Kry-, Kryszka pisze, nie podejdą, bo im nie zależy, osiem godzin i do domu. Cichosza pisze, niedoceniani finansowo, dlatego nie podchodzą. Więc mamy grupę klientów, którzy chcieliby podejść, ale widzą sprzedawców, którzy nie podchodzą, szukają wytłumaczenia w tym, że ci sprzedawcy nie mają pieniędzy za to, że podchodzą. No bo jeżeli się decydujesz na pracę na danych warunkach, to te warunki wypełniasz. No jeżeli ci te warunki nie pasują, to się na... Miłosz Brzeziński powiedział fajne, fajne zdanie. Jeżeli pianista gra za pieniądze, to powinien też grać pięknie. Obojętnie za jakie pieniądze, bym dodał. Jest część ludzi, którzy przychodzą dokonać zakupu i im zależy na tym, żeby się nimi zainteresować i im pomóc w tym zakupie. I to jest proces decyzyjny, który już jest tutaj i teraz. I do tych ludzi należałoby podejść. No więc mamy, słuchajcie, znaczy oni chcą, żeby do nich podejść, o tak. Więc mamy tutaj kilka sytuacji. Mamy człowieka, który na razie ogląda, nie wiadomo czy wróci. I mamy człowieka, który jest w sklepie, ogląda, dlatego że dzisiaj podejmuje decyzję, że chce dzisiaj kupić. No i te dwie grupy mają zupełnie inne oczekiwania. Pierwsza grupa nie podchodź, druga grupa podejdź i bądź przy mnie. Jak się wobec tego zachować? Jakie wnioski bym wyciągnął? Po pierwsze, każdy klient jest ważny. W sensie takim, ten, który ogląda i kupi później, ten, który kupi teraz. Dla ciebie musi być tak samo ważny. Dlaczego? Bo nie wiesz, który jest apaczem, czyli ogląda, apaczy sobie i kupi później, a który chce kupić już dzisiaj i teraz. Więc jeden i drugi jest w polu, w zasięgu twoich zainteresowań. Uwaga, podchodzisz, podchodzisz do jednego i drugiego. Dlaczego? Bo nie wiesz, który chce kupić dzisiaj. Więc żeby go nie stracić dzisiaj, podchodzisz. No dobra, a pytanie, a jak podejdę do tego, który nie chce, żeby do niego podejść i go stracę, znaczy on dzisiaj i tak nie kupuje. A jak już będzie podejmował decyzję zakupową, że on przyszedł kupić, to kupi tam, gdzie wie, że ktoś mu doradzi. Mimo tego wkurzenia, które ma dzisiaj, bo sobie chciał tylko obejrzeć i oglądać, dlatego że zmienia się jego Postawa, bo zmienia się jego sytuacja, więc podchodzisz do każdego i do tego, i do tego. I teraz pytanie zasadnicze, co to znaczy podejść i jak do nich podejść. Więc pierwsza rzecz, wiadomo jak nie podchodzić, bo każda z grup pisze dokładnie o tym samym. Bez ataku, bez natręctwa, bez namolności. Co to znaczy konkretnie? To znaczy, że klientowi należy dać czas na to, żeby się zaambientował, żeby się zaśrodowiskował w sklepie. Trzeba mu dać czas na to, żeby wszedł i sobie rzeczywiście tutaj się zadomowił, w sensie pochodził, pochodził, nie? Tutaj pochodzenie ma znaczenie, nie? Żeby sobie trochę pochodził. Następna rzecz, co to znaczy podejść? Samo to, że ty temu, który wchodzi do sklepu, pokazujesz, że jesteś, nie? Choćby poprzez uśmiech, choćby poprzez dzień dobry, zapraszam, coś takiego, takim gestem, nawet daleko, z piętnastu metrów po prostu, to już jest jakiegoś rodzaju podejście, już jest pokazanie, że ty jesteś do dyspozycji. Zobacz, jest to bardzo delikatne, ale jak bardzo różni się od marketowego podejścia, gdzie sprzedawcę musisz szukać, zanim gonić, biegać, potem stać do niego w kolejce, a kiedy do niego dojdziesz, się okazuje, że to nie ta alejka. To dopiero wkurza klienta. Tutaj jest zupełnie inna sytuacja. Po prostu pokaż, że jesteś. Nie chowaj się za kwiaty, cokolwiek tam, gdzie, co masz, szafki, kuchnię. Jesteś po prostu do dyspozycji. To już jest jakiś rodzaj podejścia. No i teraz obserwujesz. Tutaj pa-, parę rzeczy fajnych padło na temat obserwacji. Obserwujesz i teraz kiedy widzisz klienta, który na przykład podchodzi do sofy, otwiera ją, sprawdza, czy tam jest coś na pościel, siada, sprawdza wygodę, dotyka jej w jakiś sposób. To znaczy, że on tutaj jest nią w jakiś sposób zainteresowany. To jest moment na to, żeby do takiego klienta jeszcze raz delikatnie podejść. No i teraz mam dwa rodzaje podejścia, które Wam proponuję. Pierwszy rodzaj podejścia to takie podejście mocne, bym powiedział. Czyli potwierdzasz rzeczywistość, mówisz, widzę, dzień dobry, widzę, że oglądacie Państwo sofę, jakiej sofy szukacie? Chętnie pomogę, czyli wchodzisz w dialog, w dyskusję, zada-, zadając pytanie, jakiego mebla Państwo konkretnie szukają, jakiego roweru konkretnie Państwo szukają, jaki telewizor Państwa konkretnie interesuje, chętnie pomogę. No i tutaj dalej prowadzisz proces zakupowy. I takie delikatne podejście, drugi rodzaj, nazwałbym je delikatnym, to jest takie podejście, kiedy ty mówisz, dzień dobry, widzę, że oglądają Państwo kanapę, gdyby czegokolwiek Państwo potrzebowali, to proszę pamiętać, że ja tutaj jestem i jestem do Państwa dyspozycji. Tylko tyle, bardzo delikatne pokazanie, że jesteś. Jedno i drugie jest podejściem, jest delikatnym podejściem. Czy ono wkurzy, a patrzy, no ale co cię to?
To jest twoja praca i na tym ona polega. Czy ludzi wkurza, że karetka pogotowia jedzie na sygnale? No niektórych wkurza. To co to znaczy, że ma nie jeździć na sygnale? To jest rodzaj twojej pracy. Niektórych wkurza, że telemarketer do nich dzwoni. No dobrze, no ale to jest jego praca i na tym ona polega. No niektórych ludzi wkurza to, co robię. No okej. Ja mam prawo to robić, a ich ma prawo to wkurzać. Jeżeli to zrobię z odpowiednią delikatnością, wyczuciem, jeżeli klient powie, nie, dziękuję, oglądamy sobie, tylko bardzo proszę, proszę się czuć jak u siebie, ja jestem tam, super, zostawiasz klienta. Fajnie. Ja uważam, że nikogo to nie urazi. Pod tym filmikiem, który gdzieś tam jest na YouTubie, bardzo dużo się odezwało, moim zdaniem, oglądaczy. No i fajnie, bo wyciągnęliśmy z tego fajne wnioski, żeby być troszkę bardziej delikatnym niż mocnym. Na czym ta delikatność polega? Wydaje mi się, że na to pytanie odpowiedziałem. Jeżeli macie pytania, zamieszczajcie je pod spodem w tym Q and A. Przy następnej okazji odpowiem na kolejne pytania. To już jest któryś odcinek Q and A. Dziękuję Wam za każde pytanie, które zostawiliście. Jeżeli macie tam ten moment, że możecie nacisnąć łapkę w górę, bardzo proszę naciśnijcie. Jeżeli uważacie, że przydają się moje treści, to subskrybujcie, podajcie dalej. Będzie mi bardzo miło i przyjemnie. Na dzień dzisiejszy życzę Wam wszystkiego dobrego. To już koniec. Wystarczy. Niech tak będzie. A, no i podchodźcie. Podchodźcie. Zobaczcie, ten filmik też jest jakiegoś rodzaju podejście. Możecie skorzystać lub nie. Niektórych nawet wkurzy. No i życie. Na tym polega rola sprzedawcy, że niektórzy mówią tak, a niektórzy mówią nie. I już. To co? Thank you, jak to mówią w narzeczu pakistańskim. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.